Cześć, nazywam się Marcin Karwowski i bardzo cieszę się, że tutaj jesteś dzisiaj ze mną. Chciałbym Ci powiedzieć kilka słów o firmie, w której jestem prezesem, o firmie, w której jestem współwłaścicielem. Era I T to właśnie ta firma, w której pomagamy naszym klientom rozwiązywać różne problemy biznesowe w oparciu o narzędzia Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć. Naszą misją jest to, aby Twoja firma dzięki naszym działaniom zyskała więcej czasu i pieniędzy dzięki naszym działaniom związanym z automatyzacjami. W firmie generalnie zajmujemy się wdrożaniem, wdrażaniem aplikacji w oparciu o narzędzia Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć, Power, Power Platform, SharePointa i inne. Zajmujemy się wdrożeniami systemów, ym, automatyzujących Twoje procesy, głównie za pomocą narzędzi Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć, ale jeżeli są takie sytuacje, że Microsoft gdzieś nie daje rady, wówczas posiłkujemy się również innymi narzędziami. Przygotowujemy szkolenia, przeprowadzamy konsultacje, czy to dotyczące wdrożeń samego pakietu Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć, czy to również z zakresu automatyzacji procesów za pro-, za pomocą różnych narzędzi, czy to Microsoftowych, czy innych, bo zdarza się również, że naszym klientom proponujemy inne, alternatywne rozwiązania, które rozwiążą ich problem i dadzą możliwość zautomatyzowania właśnie ich procesów. Ja tutaj pokazuję stronę internetową naszej firmy, gdzie również możesz znaleźć te wszystkie informacje, o których teraz mówię. Ja automatyzuję procesy już od dwudziestu lat. Robiłem to wcześniej, pracując w różnych firmach, wdrażając różnego rodzaju systemy. Wdrażałem najczęściej systemy do zarządzania firmą klasy E R P, wdrażałem też systemy do zarządzania magazynem W M S, z-, wdrażałem systemy do sprzedaży internetowej, y, typu e-commerce i tam przez dwadzieścia lat wspomagałem różne firmy właśnie w tego typu procesach. Po wdrożeniu tych systemów często okazywało się, że ergonomia korzystania z danych, z dużej ilości danych, które zbierały nowe systemy, nie jest wystarczająca. W związku z tym wdrażaliśmy systemy raportowe, które integrowały dane z różnych systemów nowo wdrożonych i tych, które funkcjonowały już wcześniej. Zbieraliśmy je w jedno miejsce, przygotowywaliśmy dashboardy, przygotowywaliśmy, e, raporty, zautomatyzowane raporty, dzięki którym można było sprawniej i łatwiej podejmować decyzje biznesowe. Tym również zajmujemy się w naszej firmie. Przez ten czas współpracowałem z firmami na różnych stanowiskach. Byłem między innymi analitykiem biznesowym, szefem projektu, byłem również szefem I T, a także szefem działań operacyjnych, dyrektorem operacyjnym. Chcę przez to powiedzieć, że mam dość szeroki przegląd z jednej strony Identyfikacji procesów, z drugiej możliwości zapinania ich w różne systemy informatyczne, a z trzeciej strony wsparcia w ogóle w zaprojektowaniu czasem nowego procesu, który może funkcjonować w Twojej firmie. Współpraca ze mną da Ci z jednej strony możliwość zidentyfikowania procesu, rozpisania go, ale również być może zmodyfikowania, jeżeli taka będzie potrzeba, jeżeli zaproponowane przeze mnie rozwiązanie będzie usprawniało ten proces i ułatwiało jego automatyzację. Ja generalnie jestem fanem edukacji. Tutaj widzisz kilka dyplomów, które udało mi się zdobyć przez ostatnie lata. Generalnie bardzo lubię rozpoznawać i uczyć się nowych aplikacji, uczyć się nowych technologii. Microsoft jest na tyle pojemny, że myślę, że jeszcze długo, długo, długo będę mógł uczyć się różnych rzeczy związanych właśnie z tymi narzędziami, które dostarcza nam Microsoft. Generalnie bardzo lubię jeździć na rowerze, spacerować, pływać, lubię ruch, lubię czytać książki. No i tu jeszcze raz to jest wspomniane, że lubię rozgryzać nowe aplikacje. Także jeszcze raz dziękuję Ci, że jesteś tutaj ze mną. Zapraszam Cię do współpracy. Do zobaczenia być może na spotkaniu, a być może w kolejnym filmie. Cześć!